Cześć, z tej strony Natalia, a dzisiaj mamy kolejny odcinek z zakupem perfumowym. Patrzcie, jak się w ostatnim czasie rozbestwiłam zakupowo. Ale na swoje usprawiedliwienie mam to, że tego zapachu z dzisiejszego odcinka zupełnie nie planowałam kupić, no ale jeżeli już znalazł się na mojej drodze, to postanowiłam, że ja jednak chcę go mieć w pełnej buteleczce. Jeżeli jesteście ciekawi, co o nim myślę, to zapraszam dalej. O Kamilu Bańkowskim, czyli polskim perfumiarzu, już Wam na tym kanale mówiłam. Wspominałam Wam ostatnio o sadze norweskiej, a dzisiaj o jednym zapachu i małe wspomnienie o drugim. Kwiat Paproci dostałam w ramach odlewki od jednej z Was, za co bardzo dziękuję. I kiedy po raz pierwszy psiknęłam ten zapach na swoją skórę, to byłam trochę zszokowana, jak specyficznie, zielono, inaczej mogą pachnieć perfumy. To był pierwszy zapach, a drugim był zapach od Kasi Połom, o której też jeszcze będzie na kanale, który otworzył mi drzwi do tego całego wspaniałego świata polskich perfumiarzy, a właściwie ich twórczości, która wydaje mi się niesamowicie specyficzna i piękna w tym naszym świecie perfumowym. Na mojej skórze ten zapach jest przede wszystkim mszysty, zielony, paprociowy, z odrobiną miodu, ale też z jakimś takim wysuszonym ziołem w formie herbatki albo naparu. Skład podpowiedział mi, że mam do czynienia z rumiankiem, ale rumiankiem w takiej bardzo naturalnej formie naparu albo herbatki, z taką bardzo specyficzną nutką gorzką, której nie lubię w zapachach rumiankowych. Dodatkowo cały ten zapach jest dosyć kwaśny i przez tą kwaśność na mnie jest tak średnio noszalny. Mnie ten zapach troszeczkę irytuje, kiedy go noszę, no bo właśnie wybija się tam ta właśnie nuta taka kwaśna. Zapach mimo to bardzo mocno polecam, bo może na Was będzie pachnieć lepiej, a jest to faktycznie takie perfumowe zaskoczenie. Jeżeli wąchacie nawet nie tylko zapachy mainstreamowe, ale też niszowe, to i tak Kwiat Paproci Was pewnie zaskoczy. Przy okazji kupowania próbek od Kamila pomyślałam, że fajnie byłoby też przetestować ten drugi zapach Kamila, czyli Guślarz. Po pierwszym wąchaniu byłam taka, że to zupełnie nie jest mój typ zapachu. Na kartoniku ten zapach był taki bardzo dymny, bardzo gorzki, męski, zupełnie nie moje klimaty, ale pomyślałam, że sobie wezmę próbkę, bo a może będzie o czym opowiedzieć do jakiegoś filmu. No i nie wiem, co się wydarzyło, ale wydarzyło się to, że kupiłam sobie całą buteleczkę tego zapachu.
Guślarz od Kamila Bańkowskiego. Zacznijmy od pewnej ciekawostki, którą zauważyłam tylko w zapachach od Kamila. To znaczy te zapachy, nie wszystkie, ale chyba większość z tych, które testowałam, na początku po psiknięciu na skórę pachną tak jak w buteleczkach, ale po kilku sekundach, dosłownie kilku sekundach, zapach się zupełnie zmienia, kiedy wchodzi w reakcję z moją skórą i zaczyna pachnieć no, mocno inaczej. I tak miałam na przykład z Drakarem, który na mojej skórze się mocno zaokrągla, wysładza, jest taki bardziej miękki. I tak samo mam z zapachem Guślarz. Ten zapach wąchany z kartonika to jest zapach wytrawny, ziołowy, dymny, drewniany, szorstki, bardzo męski. Ale na mojej skórze ten zapach jest bardziej okrągły, miększy i odrobinę się wysładzający, ale dosłownie odrobinę, bo w żadnym momencie ten zapach nie jest zapachem słodkim. Na pewno tak nie mogę powiedzieć. Chyba że za słodkie uważacie jakieś zioła, no to wtedy możemy powiedzieć, że jest to zapach słodki. Guślarz utrzymany jest w tej samej bardzo naturalnej, bardzo blisko przyrody konwencji, w jakiej utrzymane były perfumy Kwiat Paproci, ale bez tej irytującej, kwaśnej nuty. Więc dla mnie od razu na plus. Zapach jest dużo bardziej gładki i dzięki temu zachęca do wąchania raczej niż po prostu irytuje. Myślę, że ten zapach bardzo spodoba się osobom, które lubią zapach ziół i lubią zapach ziół kuchennych, ale nie w formie takiej marketowej z opakowań czy z takich małych opakowań papierowych, tylko w formie takiej bardzo naturalnej, niemal olejkowej. To jest duża sztuka zrobić perfumy, które pachną jak perfumy, a nie jak połączenie olejków eterycznych różnych ziół. Bo te perfumy bardzo łatwo mogły pójść w złą stronę. Na szczęście dzięki po prostu chyba wyczuciu perfumiarza te perfumy są perfumami, a nie zlepkiem olejków eterycznych. Te zioła nie są ziołami marketowymi, ale to są takie naturalne zioła zbierane na łące, a potem suszone pod powałą gdzieś na kominku w takiej naturalnej formie. Bo mamy tutaj obok ziół też dużą ilość takiego drewnianego dymu. Jeżeli chodzi o same zioła, to zdecydowanie wyczuwam tutaj po pierwsze szałwię, bo ostatnio się jej dużo nawąchałam, kiedy robiłam napary na gardło. Po drugie tymianek, bo tymianku było mnóstwo w Grecji. Tymianek rośnie dziko w takich ogromnych kępach, które wyglądają jak małe krzaczki, takie na przykład krzaczki czarnej porzeczki.
I niesamowicie ten tymianek pachnie, on na pewno tutaj jest w tym zapachu. Czuję też majeranek i oregano, czyli dwa takie zioła, które najczęściej używam w kuchni, ale też jałowiec i cyprys. Jeżeli chodzi o jałowiec, to bym powiedziała, że raczej owoce jałowca. Cała ta parada ziół jest doprawiona dymem, ale dymem niewędzonym, dymem drewnianym, dymem z takiego świeżego, świeżo ściętego drewna. Wraz z rozwojem zapachu zapach się na mojej skórze delikatnie wysładza. I jestem przekonana, że w tym zapachu są liście tytoniu. Liście tytoniu mają tutaj formę taką delikatnie słodką i wysuszoną. I w takiej samej formie liście tytoniu kojarzę z mojego zapachu, który powstał w, we współpracy z Mo sześćdziesiąt jeden, czyli zero jeden. I tam też w bazie były liście tytoniu, tylko było ich zdecydowanie więcej niż tutaj. Ale mimo wszystko to jest chyba jedyny składnik, który tak nie mocno, ale zauważalnie i delikatnie wysładza te perfumy. Sama lista składników podana przez Kamila jest trochę dłuższa, ale tych innych składników tutaj nie wyczuwam, więc po prostu Wam o nich nie wspominam. Jeżeli chodzi o trwałość, to ten zapach jest naprawdę trwały, ale nie jest bardzo mocny. Ja go psikam na siebie tak umiarkowanie, powiedzmy trzy cztery psiki i on wydaje mi się dosyć blisko skórny, ale jest bardzo trwały. To znaczy on ma taką ciekawą właściwość, kolejną, że jak już myślę, że już się zupełnie skończył na mojej skórze, to gdzieś nutka znów się pojawia, gdzieś jakiś podmuch wiatru przynosi ją z moich włosów albo z mojego ubrania. Mój podkoszulek dalej pachnie tymi perfumami, psikałam je wczoraj, bo nosiłam je wczoraj i podkoszulek dalej bardzo mocno, nie bardzo mocno, pachnie. <laughs> Po prostu pachnie tym zapachem, a na podkoszulek nie psikałam tego zapachu, to tylko te miejsca, gdzie po prostu skóra łączy się z podkoszulkiem, no i tutaj zostały jakieś smużki tego jeszcze zapachu z wczoraj. Podsumowując, ten zapach to przede wszystkim świetnie dobrane, naturalnie pachnące składniki, wyczucie perfumiarza, który potrafił połączyć te składniki w zapach, który jest zapachem, który jest perfumami, a nie po prostu splotem różnych olejków eterycznych. Przy tworzeniu tych perfum perfumiarz miał wizję i za tymi perfumami stoi ta wizja, stoi ta historia i tą historię w tych perfumach tutaj naprawdę mocno czuć. To jest zapach dosyć specyficzny, może trochę bardziej dla mężczyzn, Ale właściwie czemu kobiety miałyby go nie nosić? W każdym razie jest to zapach dla każdego, to brzmi lepiej. Ale to będzie zapach też taki raczej szokujący osoby, które nie znają niszy, może nawet zbyt dziwny, zbyt ziołowy. Dla niektórych będzie nie do przejścia, no bo jak to nosić zioła na sobie w formie perfum, dziwne. Dla mnie jak najbardziej tak, mi się ten zapach podoba. Wbrew przeciwnościom losu, wbrew wszystkiemu, bo myślałam, że ten zapach nie będzie zapachem zupełnie dla mnie, a skończył w moich zbiorach jako pełna buteleczka. Czekam już na kolejne projekty Kamila, bo wiem, że tych projektów trochę ma w głowie i mam nadzieję, że jeszcze nie jeden zapach od niego kupię i Guślarz to nie będzie pierwsza i ostatnia buteleczka od tego twórcy polskiego. Myślę, że teraz zrobię sobie taką dłuższą przerwę od kupowania nowych perfum w pełnowymiarowych buteleczkach, a w tak zwanym międzyczasie serdecznie Was zapraszam do innych odcinków z innych serii. Już się coś nowego, ciekawego szykuje, więc na pewno nie jest to ostatni zapach w tym roku, ale ostatni chyba przed taką dłuższą przerwą. Dajcie mi znać na dole w komentarzach, czy w ogóle spotkaliście się z jakimkolwiek twórcą polskim, na przykład Kamilem albo kimś innym. No i dajcie mi znać, co myślicie o tych perfumach i czy w ogóle te perfumy to jest coś, to znaczy chodzi mi o polskich twórców perfum, co moglibyście w ogóle mieć w swoich zbiorach. A na razie mówię Wam do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!